Dama Pomorza. Głos piękniejszej części trybun Pogoni Szczecin.
Dzień dobry, portowcy. Mówi do Was Julia Gelert, a to jest podcast Dama Pomorza, głos piękniejszej części trybun. Dziś to ja będę tym głosem, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie moim monologiem i moim wyznaniem do Was, kibiców. Drodzy słuchacze, muszę się Wam do czegoś przyznać. Nie wiem, jak z Wami rozmawiać, nie wiem, jak mówić, żebyście słuchali i słyszeli, bo słuchać a słyszeć to dwie różne rzeczy. Dlatego pozwolę sobie mówić dzisiaj do Was jak do mojej nastoletniej córki, która dla odmiany zupełnie mnie nie słucha. Usiądź, poświęć mi parę minut, porozmawiajmy. Chciałabym Ci dzisiaj, mój drogi słuchaczu, opowiedzieć o odczuciach i emocjach laika, osoby kompletnie nie znającej się na tym, co robi, robiącej wiele z tych rzeczy po omacku, niejako badającej grunt. Parafrazując zresztą moich redakcyjnych kolegów, kompletnie nie znam się na piłce, dlatego o niej mówię. Przy okazji ostatniego meczu Pogoni z Piastem Gliwice, który nawiasem mówiąc, jak pewnie wiecie, nigdy nie był dla nas lekkim, łatwym, przyjemnym przeciwnikiem, miałam okazję zobaczyć to wszystko, co się dzieje podczas meczu od strony medialnej, od strony dziennikarza. Mogłoby się wydawać dla kibica, przecież to tylko inna trybuna, inny kąt spojrzenia na boisko, nic wielkiego. Dla mnie to kolejny rodzaj emocji będących nieodzowną częścią meczu ulubionej drużyny, ponieważ jestem osobą, która bardzo chłonie wszelkiego rodzaju emocje i lubi nowe emocje poznawać. Są to też spotkania z nowymi ludźmi, kolejne pierwsze razy, ale od początku. Nadszedł dzień, kiedy otrzymałam maila o przyznaniu akredytacji prasowej na wcześniej wspomniany mecz. Jakby o samym procesie akredytacji mówić nie będę, bo jak to się mówi, kto wie, ten wie. W dniu meczu po odebraniu plakietki z napisem akredytacja udałam się z moim redakcyjnym kolegą Maćkiem Chudzikiem, którego serdecznie pozdrawiam, do tak zwanego media roomu, czyli pomieszczenia, gdzie wszyscy dziennikarze, każdy fotograf może przygotować się do meczu i do samej pracy, którą tak naprawdę ma za chwilę wykonać. Były rozmowy, żarty, atmosfera, zupełnie jakby wszyscy się znali, pewnie dlatego, że jest to w miarę stała ekipa i wiele z tych osób zna się prywatnie. Po krótkim przygotowaniu udałam się na trybunę prasową, są to sektory C12, C13 i muszę przyznać, że miałam stamtąd naprawdę niezły widok.
Mecz przebiegał w pierwszej połowie tak, że sama nie wiedziałam, czy po nim przyjdzie mi płakać, czy się cieszyć. Natomiast w przerwie meczu nastąpił moment zorganizowanego ataku na płytę boiska. Mowa tu oczywiście o akcji Dorzuć Misie, organizowanej przez STS, bo sam STS zobowiązał się do przekazania 10 tysięcy złotych od siebie i złotówki za każdego wyrzuconego na boisko misia na rzecz Adasia Orlika, a dokładnie na jego leczenie. Jest to chłopiec, który zmaga się z dystrofią mięśniową Duchenne'a. Ogrom tych maskotek lecących nad głowami pokazał, jak wielkie serce mają portowcy, ale dokładny wynik jeszcze nie jest znany. Do pobicia mamy rekord ze stadionu Widzewa i tu podeprę się statystykami, wynoszący dokładnie 119 730 maskotek. Wcześniejszy rekord należał do Jagiellonii, wtedy było to 109 470 pluszaków. Czy nam, portowcom, uda się pobić ten rekord? Mam wielką nadzieję, że tak, widząc jak wielkie serca, jak wielką hojność ofiarujemy. Natomiast później przyszła druga połowa meczu i to znów małe zawały serca, akcje po stronie portowców drużyny Piasta. Żadna z drużyn jednak nie przeważała na tyle, by strzelić gola. Dopiero w doliczonym czasie podyktowano rzut karny dla Pogoni, którego wykonawcą był Eftimis Koulouris. I siedząc na trybunie prasowej widziałam, że wielu z kibiców po prostu odwróciło się i nie patrzyło na czas wykonania tego rzutu karnego, bowiem były to tak wielkie emocje i tak niepewny moment, że wiele z tych osób odwróciło się, żeby po prostu na to nie patrzeć. Pierwszy strzał Eftimisa Koulourisa zresztą został obroniony, natomiast dobitka wpasowała się idealnie w bramkę i tym sposobem portowcy po raz kolejny obronili swoją twierdzę. Stadion wybuchł wielką euforią i nasz głos ze stadionu, czyli Adam Wosik, mógł po raz kolejny wykrzyczeć, kogo widzimy na telebimie i poprosić nas o wykrzyczenie wyniku. Czas po meczu to czas na konferencję obu trenerów. To, o czym mówili, możecie obejrzeć i wysłuchać na oficjalnym kanale Pogoni, na którym zresztą zawsze po meczu jest dodawana konferencja, są również dodawane kulisy samego meczu. Natomiast nastąpił później koniec meczu, koniec konferencji. Ja wychodzę ze stadionu lekko oszołomiona tym, co właśnie przeżyłam. Natomiast nie mogłam nie słyszeć rozmów kibiców, które za każdym razem zadziwiają mnie coraz bardziej.
Usłyszeć mogłam, że wygraliśmy fartem, że właściwie gdyby nie ten karny, to nie byłoby co oglądać, że graliśmy jak nie my. Fakt. Nie graliśmy jak zawsze, nie byliśmy do końca pewni siebie. Pytanie tylko, czy w gruncie rzeczy nie należy się po prostu cieszyć z tych 3 punktów? Co nam kibicom daje narzekanie, skoro w gruncie rzeczy wygraliśmy? Zupełnie inaczej jest po przegranych meczach. Wtedy nie ma punktów, więc rozmawiamy o samej porażce i jej przyczynach. Pytanie tylko, czy takie narzekanie mimo wygranej nie jest już hipokryzją, czy jest to po prostu wyznawanie zasady, czy wygrywasz, czy nie. A wy, kibice, o czym rozmawiacie? O czym chcielibyście rozmawiać lub słuchać? Powiedzcie, czy są tematy dotyczące Pogoni, które was ciekawią, a nie zostały do tej pory poruszone, lub informacje są dostępne, ale nieaktualne? Dajcie znać na redakcyjnego maila myportowcypodcast@gmail.com lub na maila podcastu damapomorza@gmail.com. A ja obiecuję, że spróbuję je tutaj poruszyć tak, by to, co robię, mówię i piszę, było atrakcyjne też dla Was, słuchaczy. Zacznijmy więc nowy etap, wspólnie. Chciałabym również w może niedalekiej przyszłości, mam nadzieję niedalekiej przyszłości, otworzyć nową serię rozmów z żonami piłkarzy, ponieważ wydaje mi się, że byłoby to coś, czego jeszcze nie ma i co do pewnego stopnia być może jest nieosiągalne dla kibica. Nie mówię tutaj tylko dla tej żeńskiej strony, ale dla wszystkich, a być może jest to coś ciekawego. Tak jak już mówiłam, zacznijmy więc nowy etap wspólnie. Nazywam się Julia Gelert, a to jest podcast Dama Pomorza. O czym dziś możemy porozmawiać? Spokojnego tygodnia, portowcy.
Dama Pomorza. Głos piękniejszej części trybun Pogoni Szczecin.